Siemano, moi kochani, jak pod tym filmem będzie 10 łapek w górę, to nagrywam jeszcze jeden odcinek z moim chomikiem Plastusiem. Dzisiaj w tym odcinku dajemy mu serek. Zobaczcie, jak fajnie je. Przepraszam, że jakieś szumy są, ale nie mam profesjonalnego nagrywania, tylko mam tablet. Przepraszam, że palec było widać, ale.